Moich starych widzów, bo
Nie mam wyjebane na to na was, co wy pierdolicie.
Tak jak mówiłem, nie rzucam słów na wiatr. Czasami się zdarzy, ale nie zawsze. Zagmatwało się też kupno kamery, bo niestety tego czegoś, co teraz się stało, nie przewidziałem w najgorszych snach, więc trzeba kamerę będzie odłożyć, niestety. To nie jest tak, że ja się wymiguję z tego, tylko po prostu są rzeczy ważne i ważniejsze. Pozwoliłem sobie nabyć w końcu F1 2. I na pewno ważniejsze jest dla mnie zapłacenie za garaż
F1 2021.
Ja daję tylko przykład, nie? Czy zapłacenie rachunku za telefon
F1 2021.
czy też za internet
F1 2021.
niż kupno kolejnej kamery, którą położę, nie wiem, w szafie, a przysłowiowe zęby swoje wystawię na półkę i będę się cieszył i przyglądał się, że mam kamerę. Więc niestety będzie trzeba to odłożyć w czasie, ale ja o tym nie zapomnę, jak o niektórych rzeczach. Zdarzało mi się zapomnieć. I tą kamerę kupię, bo tą kamerę chcę kupić. Niestety na razie muszę to odłożyć i ja myślę, że ktoś, kto ma głowę na karku, to to zrozumie, dlaczego chcę to odłożyć.
F1 2021.
Ponieważ są, mówię, rzeczy ważne i ważniejsze.
F1 2021.
Na pewno ważniejsze jest w przyszłym roku zbliżające się opłacenie OC niż kupno kamery. Ważniejsze jest, tak jak mówię, zapłacenie za prąd, światło i tak dalej
F1 2021.
niż kupno kamery. Ważniejsze jest ważniejszych jest dużo więcej rzeczy niż kupno kamery.
F1 2021.
Udowodnię wam, że jednak nie jestem tym nastolatkiem <laughs> najstarszym na świecie.
F1 2021.